Cześć, z tej strony Olga z Fine Studio. Dzisiaj opowiem Ci, czym nie jest strategia social media, a czym jest i dlaczego jest Ci potrzebna. I uwaga, dlaczego jako przedsiębiorca, jako marka osobista powinieneś tak dużą uwagę zwracać na to, czy ją masz i czy ją realizujesz i jak tak naprawdę ona wygląda. Zapraszam Cię do przesłuchania podcastu i podzielenia się swoimi uwagami w komentarzach do tego filmu. Zaczynamy!
Moi drodzy, dodawanie postów, bo tak musi być, to nie jest strategia. Tak samo jak dodawanie postów typu Dzień Czekolady, Dzień Pingwina, Dzień Ekologii, Dzień Roweru, tylko po to, bo jest to fajne, bo inni tak robią, to nie jest strategia. Fajne zdjęcia i kopiowanie non-stop trendów tylko po to, żeby mieć viral, to najczęściej jest zero konwersji. Nie idzie za tym żadna stricte komunikacja. Cel, który wyznaczasz sobie wcześniej, spisując, robiąc testy na strategii marketingowej. Zrobienie czegoś tylko po to, żeby robić, bardzo często to obserwuję, głównie wtedy, kiedy chcemy sobie tłumaczyć naszą efektywność, że coś idzie do przodu, ale tak naprawdę po wielu miesiącach samego wstawiania postów o niczym nie przynosi nam żadnych rezultatów. Kolejna sprawa. Reklama odpalona, bo za tydzień mamy wydarzenie. Owszem, nie jest to strategia, jest to działanie na zasadzie promowania danej kampanii, natomiast nic ona wiele nie wnosi do naszego systemu, do naszej strategii, do naszego systemu komunikacji. Przede wszystkim dlatego, że promujemy jedno wydarzenie, które może nie buduje marki, tylko działa na tu i teraz. Pokazywanie i ludzi, i memów tylko dlatego, że tak się robi i to się klika. To też nie jest strategia. No i oczywiście klasyk klasyków, czyli nagły zryw w martwym sezonie, bo nie ma klientów, teraz możemy coś zrobić i najlepiej zaprzysiężenie do tego pracowników, którzy z marketingiem nie mają tak naprawdę nic wspólnego. To też nie jest strategia. I proszę, żebyśmy zapamiętali jedną rzecz. Strategia to jest cel, plan i konsekwencja. Ona nie przynosi nam często wirali na tu i teraz, czyli nie jesteśmy bombardowani tymi wszystkimi komunikatami, które mamy w świecie. Zrób taki hook, a to zadziała. Albo zrób te 3 sposoby i wtedy na pewno twoje konto dostanie dużego boosta. Kiedy masz strategię i opierasz się o tą strategię komunikacji, to wszystkie tego typu sygnały reklamowe, hasła, one na ciebie nie działają, bo ty działasz konsekwentnie, idziesz w tym kierunku, w którym masz iść. I teraz tak, dlaczego w zasadzie my, ludzie, mylimy strategię z działaniem? Przede wszystkim dlatego, że strategia brzmi zbyt poważnie. Strategia gwarantuje budowanie naszej marki, ale w długim okresie czasu. Natomiast działanie ad hoc to jest może wpadnie viral, może nie wpadnie. Podaje nam to fałszywe poczucie tego, że idziemy często do przodu. Tak samo jak wrzucenie posta daje nam szybką dopaminę, tak strategia to się przede wszystkim równa praca bez natychmiastowej nagrody. Strategia jest Ci potrzebna po to, żeby inni nie rozpraszali Cię w tym, co Ty tak naprawdę masz zrobić. Wyobraź sobie, że masz mały biznes lokalny, chociażby nawet restaurację i ci social media managerowie, agencje zmieniają się, Ty być może jesteś zadowolony z ich obsługi albo nie jesteś. W momencie, w którym masz strategię, swoją lokalną, swoją strategiczną i te osoby do współpracy się zmieniają, to one nie zmieniają tej komunikacji i strategii zgodnie z tym, jak oni widzą Twój biznes, tylko powinny się opierać i budować, nabudowywać Twoją komunikację na jednym zgranym dokumencie, który jest ważny dla każdej kolejnej osoby, która ten profil, te Twoje działania marketingowe w online przejmuje. To jest zabezpieczenie, że Twoja komunikacja jest spójna. Zwłaszcza wtedy, kiedy przychodzi kryzys, spadek zasięgów, zwątpienie w siebie i kiedy ty wątpisz, co robić dalej, odwołujesz się do tego dokumentu. Oczywiście to nie ma być dokument pisany w 100% w czacie GPT, w którym tak naprawdę nie masz badań rynkowych, nie znasz zachowań swoich konsumentów, chociaż o tym zrobimy sobie pewnie całkowicie oddzielny odcinek. Ona ma jeden cel. Ona ma ci pomagać w budowaniu kierunku wtedy, kiedy wszyscy wokół bombardują cię różnymi hasłami: zrób tak, zrób tak, zrób inaczej. Dlatego jestem mega fanką tego, aby przyjmując swoją pracę z marketingiem, czy to z marką firmy lokalnej, czy osobistej, stuprocentowo przynajmniej te pierwsze założenia sobie zrobić i określić, jaką mamy niszę, jaką grupę docelową, jakie problemy rozwiązujemy. Ja bardzo często poznaję osoby, które nie mają tej strategii wytyczonej i tych kluczowych komunikatów ustalonej, przede wszystkim wtedy, kiedy na przykład z ludźmi rozmawiam i jeżeli ktoś mi mówi, że wszyscy publikują, więc ja też muszę, albo wszyscy mają teraz TikToka, więc zróbmy tego TikToka, albo no w sumie ostatnio nas nie było, no to zróbmy, bo teraz każda marka jest w sieci, no to nam spada sprzedaż, więc idźmy w to, po prostu publikujmy. To ja już wiem, że ta osoba po prostu tworzy, żeby tworzyć, być może wyrzuca na to dużo pieniędzy, a tak naprawdę nic za tym konkretnie nie idzie i prawdopodobnie nie pójdzie. No chyba że będzie mieć bardzo dużo szczęścia. Kolejna sprawa to jest brak mierzenia efektów. Większość osób działa całkowicie zgodnie ze swoją intuicją, co nie jest do końca złe, bo często czujemy, czy coś się wybije, czy nie. Mniej więcej obserwujemy, wiemy, co jest trendem, co ludzie lubią oglądać. Natomiast my, kiedy nie analizujemy, nie wiemy, jak nasz content i w ogóle jak nasze przyrosty zadziałały w czasie. Jeżeli my nie wiemy, a to jest bardzo często spotykane, że mamy na przykład film, który jest wiralowy i on daje nam tylko dużo obserwujących, tak naprawdę nie mamy za tym, nie idzie żadna konwersja, a mamy film, który zdobywa ledwo 1000 wyświetleń i z tego filmu potrafimy na przykład sprzedać 3-4 bilety na fajne nasze wydarzenie, Jeżeli my nie mierzymy, nie mamy ustalonych żadnych KPI-ów, które też w tej strategii się zawierają, to my tak naprawdę nie jesteśmy w stanie określić, co działa, a co nie. Działamy intuicyjnie i kierujemy się tylko tymi liczbami, które widzą wszyscy, czyli wyświetleniami. Podczas kiedy mierzalność tych celi, tych efektów, to jest przede wszystkim to, ile ty będziesz mieć klientów i co to tak naprawdę da tobie i twojej marce. Trzeci składnik to jest to, kiedy ty tak naprawdę każdego tygodnia, każdego dnia zaczynasz się zastanawiać, co dzisiaj wrzucimy. Gdybyś miał strategię i gdyby ta strategia była dobrze zorganizowana, to miałbyś wpisany w sobie też taki nawyk, że ten kalendarz treści i to, co wrzucacie, czyli cała opracowana kampania, to nie jest zastanawianie się, wow, mamy piątek, mamy nowy tydzień, więc co dzisiaj wrzucimy? I nagle wtedy pojawia się ten wspaniały kalendarz dni nietypowych i myśl, no to jeżeli nie wiem, co wrzucić, to sprawdzę, może jest dzisiaj jakiś dzień czekolady, to sobie do niego nawiążę. I to oznacza, że nie masz planu, tylko tak naprawdę gasisz pożary. I ostatnia rzecz, która się bardzo wyróżnia i którą od razu widzisz, bo jest to aspekt wizualny, to jest ten brak key visual, czyli określonych twoich czcionek fontów. Zależy kto jak rozumie, dla mnie w internecie bardziej font. Natomiast jeżeli nie masz określonego key visualu, czyli swoich wyróżniających się kolorów komunikacji czy tego fontu, to ty tak naprawdę giniesz pośród wszystkich innych treści, jakie ktoś napotyka na swoim Facebooku czy Instagramie. I jeżeli twoje posty są przypadkowe, czyli nie wynikają z tej strategii, czyli to, o czym mówiłam, że zróbmy sobie dzisiaj cokolwiek, wrzućmy, bo mamy brak klientów, albo skorzystajmy z kalendarza treści, albo zróbmy kampanię za tydzień, bo rzeczywiście coś się u nas dzieje, to oznacza, że twoja komunikacja jest całkowicie przypadkowa, a jeszcze połączyć to właśnie z tym brakiem dbałości o aspekty wizualne daje nam po prostu porażkę. To już tyle na dzisiaj. Zapraszam Cię do kolejnego filmu, w którym przybliżymy Ci temat, dlaczego strategia marki napisana przez ChatGPT niekoniecznie zawsze będzie dobrym rozwiązaniem.